Co trzeci mieszkaniec gminy Śrem został zaszczepiony dwiema dawkami szczepionki przeciwko COVID dziewiętnaście. Liczba osób, która do tej pory raz odwiedziła punkt szczepień, zbliża się do dziewiętnastu tysięcy. Szczepienia w bazarze są kontynuowane w każdą środę i piątek. Nie trzeba wcześniej się rejestrować.
Każdy, kto będzie chciał się zaszczepić w środę, piątki, jest mile widziany, zachęcamy jak najbardziej. Myślę, że każdy już zauważył, że szczepienia przynoszą efekt. Tak naprawdę chociażby prozaiczny brak masek już powoduje, że żyje się zupełnie inaczej. Wyjścia do restauracji, obiektów użyteczności publicznej, na baseny, na różnego rodzaju spotkania towarzyskie powodują, że wracamy do tego, co nazywaliśmy wcześniej normalnością. Dlatego im w wyższym stopniu się zaszczepimy, tym ta normalność wróci szybciej, a tak naprawdę im wyższy stopień wyszczepialności, tym niższa szansa na to, że we wrześniu, w październiku znowu będą czekały nas jakieś reperkusje i ograniczenia.
Wielkopolska jest trzecim regionem w kraju pod względem liczby zaszczepionych osób. W województwie przodują Puszczykowo, Poznań i Suchy Las. W pierwszej pięćdziesiątce w zestawieniu gmin jest również Śrem. W pełni zaszczepiony jest co trzeci mieszkaniec gminy, to dwanaście tysięcy siedemset siedemdziesiąt osób. Liczba śremian, którzy przyjęli tylko pierwszą dawkę, zbliża się do dziewiętnastu tysięcy.
Jesteśmy na dwieście, na dwa i pół tysiąca gmin, zajmujemy sześćset pięćdziesiątą pozycję, prawda, czyli no, nie jesteśmy, jesteśmy powyżej średniej, prawda, krajowej, ale jeszcze sporo, sporo y, trzeba działań promocyjnych i, i, i dotyczących szczepienia wykonać, żeby ten wskaźnik wzrastał. Ja serdecznie po prostu namawiam do skorzystania z punktu y, y, w bazarze, z tego względu, że nawet nie potrzeba, proszę Państwa, rejestrować się, wystarczy przyjść, wykazać chęć zaszczepienia, a jeżeli jesteście po pierwszej dawce, macie zaświadczenie o pierwszej dawce, to na, można również po spełnieniu tych terminów upływających zaszczepić się drugą dawką.
Do tej pory w bazarze preparaty przeciwko COVID dziewiętnaście przyjęło blisko siedem tysięcy osób z całej Wielkopolski. Punkt bez zmian działa w każdą środę i piątek. W maju przed bazarem tworzyły się długie kolejki, teraz z tygodnia na tydzień liczba chętnych spada.
No, spadek jest zauważalny tak naprawdę od dwóch, dwóch tygodni, mniej więcej notujemy po dwieście trzysta chętnych osób do zaszczepienia. Tak jak na początku było to sześćset siedemset osób, tak, tak wyraźny jest spadek wraz z zbliżającymi się wakacjami. To teraz sytuacja jest odwrotna, jest nadpodaż szczepionki, preparatów możemy zagwarantować poszczególnych producentów po tysiąc na, na każdy dzień. I tak naprawdę dlatego, że mamy tych preparatów dużo, można przyjść także z ulicy, zaszczepić się i, i nie będzie tutaj żadnego czasu oczekiwania ani kolejki.
Wkrótce Szpital Podolany, który obsługuje punkt w bazarze, ma ruszyć z mobilnymi szczepieniami na terenie gminy Śrem.